Także cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. Ja was witam ze serii Na Boćkowie w 34 odcinku. Na wstępie tego materiału proszę was o zostawienie łapeczki w górę pod tym odcinkiem. Myślę takie, no poprzednim wam się udało dobić 1500 łapek, no to powtórzmy oczywiście tą liczbę tyle łapek, czyli 1500. Napiszcie tutaj hashtag. Co to można pisać hashtag? O, dobra, hashtag wiadro. Ja wam oczywiście przypnę serduszko. Zostawcie subskrypcję na kanale, jak ten kto nie subskrybuje kanału, bo lecimy teraz po 17 tysięcy subskrypcji, także kto nie subuje, to nie zasubskrybuje kanał. Oczywiście z dzwoneczkiem. O, czekajcie, ktoś dzwoni. To? Pan Tadek. Pierwszy raz w życiu. Od tylu lat. Odbieramy. Halo, Tadek?
No, cześć, panie Mietku.
Siema, co tam?
Kupa lat dawno cię nie widziałem, nie słyszałem głos, taki głos.
A siema, siema. No powiem ci, że chyba prawie 2 miesiące jakoś. Co tam u ciebie?
Co dawno cię nie widziałem, słuchaj, mam sprawę do ciebie.
Jaka?
No to takie pytanie drobne, no.
No.
Słuchaj, mam na gospie, zawadza mi takie złomy. To nie wiem, może byś coś z tego wybrał, nie wiem, czy byś chciał coś z tego, może coś sobie powybierasz, no nie wiem. Taką zajebisty taki sprzęt, tak można powiedzieć, nie wiem,
Powiem ci tak, słuchaj, z Pipciem żeśmy tam obiecali dla widzów taki właśnie specjalny też odcineczek z kupowania tam właśnie jakichś takich złomów i potem remont, no to może przyjechałbym dzisiaj, miałem dzisiaj coś tam robić w polu, wiesz, bo mam tutaj pracę takie żniwa, zacząłem właśnie, bo kupiłem sobie po prostu tutaj kombajn, rzepak żeśmy właśnie skusili z Pipciem, także były te żniwa już rzepaku.
Aha.
Miałem zaczynać wjeżdżać tutaj dzisiaj w pszenicę czy tam w owies. Miałem zaczynać, ale jeżeli masz jakoś tam zajebisty taki sprzęt, po prostu jakiś złom ci niepotrzebny jest, a będziesz to wywoził na złom?
Słuchaj, no nie mam czasu kiedy wyjść w ogóle normalnie.
Aha.
Robota co chwila jest, no nie ma kiedy, no. Ale słuchaj, jeszcze takie jedno pytanie, jak przyjdziesz do mnie, jeszcze mam sprawę do ciebie.
Dobra, czyli mówisz, ale ten sprzęt ci jest po prostu niepotrzebny i dasz mi go za darmo.
No to się dogadamy na miejscu, to zobaczysz. Ale zawadza mi się na gospie, bo wiesz, coraz więcej sprzętów mam, takich większych już, to nie zawadza, nie potrzebuję tego w ogóle już. No, słuchaj, ja ciebie znam, to ci mogę dać.
No dobra.
Ja na złomie ile dostanę za to?
Dobra.
Nawet grosza nie dostanę złomanego nawet. To co, przyjedziesz dzisiaj?
No to dobra. Słuchaj tak, jeżeli masz na mnie oferta zajebista, bo sobie mogę potem to wyremontować, bo mogę, nie?
No.
Tak, oczywiście przyjadę, biorę już 60 i do ciebie jadę. Nie ma sprawy.
Słuchaj, nie jest taki zły stan, powiem ci.
Mieszkanie zameldowany jesteś tam gdzie wszędzie, tam gdzie wtedy byłeś, nie?
Tak.
No, bo tam gdzie przedtem, dobra, no to nie ma sprawy, za chwilę będę.
No dobra.
No, trzymaj się, cześć.
No do zobaczenia, cześć.
Także widzowie, dzisiaj bardzo ciekawy odcineczek, odezwał nam się tutaj do nas, zadzwonił nikt inny jak pan Tadeusz, pan Tadek. Pan Tadek oczywiście, dawno go nie słyszałem, dawno też nie było z nim odcinka, łohoho, na kanale chyba z 2 miesiące, może jakoś przesadziłem, może z miesiąc, no ponad to chyba 2 miesiące, miesiąc, jakoś półtorej może miesiąca. Także fajnie, że jest, pan Tadeusz, można dzisiaj zrobić z nim materiał. Myślałem, że sobie dzisiaj wjadę w ten jęczmień, albo coś porobimy z tym gnojem na ściernisko po rzepaku. No ale dobra, jest okazja, jest jakiś sprzęt. Dlaczego to lampa się świeci w stodole? W dzień? Bo ktoś lampę zaświecił stacjonarną? Po co ktoś tu świeci tę lampę? Dobra, nieważne. Jest jakiś sprzęt, niepotrzebny mu jest. To co, pojedziemy, zobaczymy, może będzie jakaś przyczepa, o której wam mówiliśmy z Pipciem w poprzednim odcinku. Czego kurwa tego nie mogę tworzyć? Dobra, klapa się otwiera. W poprzednim odcinku mówiliśmy, że może kupimy coś takiego, wiecie, z rdzy na fototeksturach, takie typowe, potem odmalujemy, wiecie o co chodzi. Też jakiś fajny odcinek. Zobaczymy generalnie co ma, może będzie miał jakiś agregat. Też by nam się przydał jakiś agregat. Siewnik taki typowo większy już, no to gospodarstwo, bo chcemy się bardziej rozwijać. Oraz jakiś pługi, zobaczymy co będzie miał. Chciałbym wam się tutaj pochwalić, jak wygląda tutaj sprawa z rzepakiem, co żeśmy zrobili z rzepakiem. Mamy tutaj generalnie... O kurwa, jaka lampa stacjonarna. O, tutaj jak widzicie mamy ten, z Pipciem mamy ten baniak tutaj na bimber z kaczek. O, tutaj sobie pędzimy, tutaj tą rurką można się od razu napić, wiecie o co chodzi, nie? Chciałbym wam pokazać jak... Kurwa, jak się otwiera te drzwi. Ty, drzwi się zatrzasnęły. Co się dzieje? Pipcia nie ma, Pipcie by to tworzył, oby tu wziął tego, o, Boscha by wziął. Tutaj by przeciął ten wichajster tu, o. Byśmy to otworzyli. O, dobra, działa. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. A, jaka fajna żarówka, taka jak normalnie, takie jak w piwnicy się montuje. Dobra. Zobaczcie tu, tutaj mamy swoje tutaj zbiór rzepaku. Wiaderkiem żeśmy sobie oczywiście z Pipciem tutaj to przenieśliśmy. Czemu nie?
Poza odcinkiem Pipciu sobie tu przyszedł, nie? Przyszedł sobie tu Pipciu. Ja nawet nie wiedziałem, że takie pomieszczenie tutaj mamy, nie? Że mamy właśnie tu taką spiżarnię, można powiedzieć, nie? Tu kiedyś zawsze żeśmy trzymali takie, wiecie, ogórki kiszone. Tutaj nam zawsze kisiliśmy ogórki, bimber też stał tutaj skaczek. I wiecie, zawsze tutaj mieliśmy takie pomieszczenie, nie? Pipciu właśnie to zobaczył. I co? Tutaj wrzuciliśmy oczywiście ten rzepaczek, nie? No i co? Pasuje. Miejsce elegancko tutaj wygodne jest. Tutaj jakoś nie łapie wilgoć, nie ma grzybu. Troszkę tutaj może łapie, więc sorry, pomyliłem się, jednak jest grzyb. Mogę to pomalować przed odcinkiem, żeby nie było, wiecie, troszkę tutaj, trochę wstyd, ale dobra. No ale wiecie, to jest taki typowy tutaj taka obora, nie? No to zawsze może złapać grzyb, bo to zawsze wilgoć. Tutaj nie ma żadnego piecu, więc wiecie, jak to łapie w zimie, nie? Troszkę wody i zaraz grzyb łapie, ale dobra. Rzepaku nic, mam nadzieję, że rzepaku to się nic nie stanie, nie? Potem gdzieś tam, na wiecie, na jesień to się tu potem sprzeda ten rzepak. Na handel się wywiezie i będzie cena, i będzie fajna cena, i będzie kasa, nie? A jak będzie kasa, to będzie sprzęt. A jak będzie sprzęt, to będzie robota. No, także wiecie, nie? Tutaj wszystko się zmieściło. Tutaj widzowie wyszło jakoś 4,5 tony rzepaku. Troszkę więcej niż z poprzedniego odcinka, z tego względu, że my żeśmy jeszcze raz kosili to pole. Jeszcze raz żeśmy już robili żniwa rzepaku z tego względu, że była taka sytuacja, jak musiałem, ponieważ straciłem save'a, który po prostu miałem zapis. Miałem po prostu zapis tutaj tego serii tutaj na boczkowe miałem zapis i mi się usunął tam od pewnego czasu, więc zostałem i musiałem po prostu od nowa zrobić żniwa. I gdy zrobiliśmy z Pipciem żniwa poza live'em i poza odcinkiem, no to oczywiście troszkę nam więcej wyszło tego rzepaku, wyszło nam 4,5 tony, więc spoko na plus, więcej będzie pieniędzy. Wrzuciliśmy, ponieważ to tam, bo nie mamy miejsca, nie? A tam fajne pomieszczenie właśnie taki typowo na rzepak, nie? I jeszcze żeśmy ogarnęli tutaj miejsce na jęczmień oraz na pszenicę. Myślę, że widzowie nie posiadamy silosu, więc myślę, że tutaj będzie to spoko opcja i spoko miejscówka na wysypanie tutaj jęczmienia wiaderkiem. Wiecie, tam się podjedzie, wysypie się gdzieś tutaj na środku, jak będą żniwa. I tu będziemy sobie wiaderkiem machać do góry i tu sobie wysypiemy jęczmień. Też tutaj spoko taka opcja będzie, a później po prostu będzie się to wszystko sprzedawać, nie? Także spoko, żeśmy miejsce znaleźli. Ale dobra, ja tutaj się za bardzo nie będę rozgadywał już, bo mamy praktycznie już 9-8 minut odcinka, a ja jestem na razie jeszcze na gospodarstwie, ja do pana Tadeusza nie pojechałem. A tam to pewnie będziemy chyba gadać z pół godziny, będzie odcinek ponad trwał, jak zawsze nasze teraz te odcinki, nie? Pojedziemy sobie teraz dzisiaj w dzisiejszym odcinku 60. Dawno 60 nie była użytkowana, ktoś tam pytał, że gdzie jest 60. 60 jest cały czas na gospodarstwie, ale jest po prostu nieużytkowana. Więc w dzisiejszym odcinku sobie użyjemy naszej 60, oto tej zajebistej.
Która jest naprawdę jeszcze chodzi. Bo no na tym gospodarstwie praktycznie nawet nic nie robiła. No ale będzie przecież robić, bo teraz to przecież... Ty, a na chuja zapinam rozrzutnik? Ty, a po co mi w ogóle rozrzutnik? Jak ja jadę z pustym? Jezu, co ja w ogóle robię? A, sorry widzowie, się pomyliłem, nie wiem po co w ogóle mi ten rozrzutnik. Czekaj, ja pozamykam te wszystkie te wiaty tutaj, bo tak ktoś przyjdzie i mi ukradnie. No, zamykam. Przecież jedziemy po złom do pana Tadeusza, po co mi to potrzebne jest? No nie wiem, po co ja w ogóle brałem ten rozrzutnik. Jak będzie miał jakąś autosankę starą, czy tam rozrzutnik, to po co ja jadę z rozrzutnikiem? No ja wiem w ogóle. Także widzowie, ja oczywiście przypominam jeszcze tutaj o zostawieniu łapeczki w górę. Kto jeszcze nie zostawił lajka pod tym odcinkiem, to oczywiście niech to zrobi, może zapomniał, także zostawiajcie tam łapeczki w górę. Tam na dole oczywiście 1500 łapek i kolejny odcinek ze serii na Boćkowie. Bardzo wam się przyjęła ta seria, więc mamy taką tutaj chęć z Pipciem, żeby dla was nagrywać tą seryjkę tutaj, bo bardzo wam się tutaj przyjęła, wam się podoba, nam też to się podoba, więc jakoś się dogadaliśmy. Widzowie tak, ja jadę na sąsiednią wioskę, czyli jedziemy sobie na wioskę pana Tatka, także za chwilę się widzimy. Ty, to chyba jest tamten budynek. Ja już nawet nie pamiętam, gdzie to się jechało. Chyba tam, bo widzę, że ta beczka tam stoi, ta PN20 Meprozet, co kiedyś miał zatkaną szczurami, mówi, że jakiś tam szczur mu się zapchał do beczki. Mieliśmy to odtykać. Tak, to jest pewnie ten budynek. Nawet nie pamiętam, widzę, bo to bardzo dawno już było. No sporo, 2 miesiące w zeszło, także wiecie, nie? No troszkę to jest, nie? Ale dobra, zajeżdżamy sobie na to gospodarstwo. Tak, są kaczki, no to czyli to jest on. Bo zawsze miał słynął z tego, że miał te kaczki te swoje, takie patyki oszczygnięte. Sam brałem pozamykam.
Co mi to piprzy? Co tu się dzieje?
Siema!
Kurwa, ja cię w ogóle nie poznałem, pani to chyba pamięta chyba.
Na pewnie.
Jakieś 60 przyjechałeś, chyba mi już.
A ja cię witam bardzo serdecznie.
Zajeżdżać, zapraszam serdecznie.
Dobra.
Pani Bietka.
Ja ci powiem, człowieku, rzuca człowieku na tym twoim betonie jak diabli.
A skąd ty te 60 masz? 60 kupę razy nie przyjeżdżałeś do mnie. W ogóle taki sprzęt masz w ogóle na gospie?
No jak? No człowieku, bo chciałem przyjechać, bo byłbyś ukradł, co by było, złodzieju.
Kurwa, elegancka mi się taka przydała na gospie.
Dobra.
Bo mój zetor tutaj trochę za słaby jest.
Siema, witam bardzo serdecznie.
Siupa, cześć.
Powiem ci tak, mega to się u ciebie pozmieniało, widzę, troszkę inaczej wyglądasz teraz. Plandekę sobie wyszyłeś z kaczek świńskich.
No pewnie dzisiaj z żoną Danuta dzisiaj szliśmy, króle.
A, ty, słuchaj, chcesz bimber z kaczek? Takie mięso, wiesz, bimber po prostu z kaczki, mięso same, nie?
No słuchaj, jakbyś miał dużo, to bym spróbował z żoną Danutą, jak coś.
No, spróbuj sobie, ale to człowieku tak, bo jak wypijesz człowieku kieliszek, rzuca jak diabli. Po rowach normalnie, chłopie.
Mocne?
A jak?
Dobra, to co, do interesu dochodzimy, czy coś ci mam powiedzieć, ale mam sprawę do ciebie jakoś jeszcze.
Jaką?
No, z tym kurwa smalcem. Będzie z tym smalcem coś? Z tymi świniami? Czy nic?
Słuchaj, trzeba iść za smalcem jakiś, tak, dogadamy się, słuchaj, dawno tutaj u ciebie nie byłem, miała być ta sprawa i nie załatwiliśmy tej sprawy ze świniami.
No właśnie, bo kurwa potrzebuję, wiesz, na święta potrzebuję.
A po co ci właśnie smalec śmierdzący? Bo taki śmierdzący mam tylko, nie?
Chciałem stary, wiesz co zrobić?
No.
Panie Mietku?
No.
No kanapki są smażyć.
Aha.
Na patelni. Wiesz, chciałem sobie normalnie te no, frytki usmażyć, no wiesz. Nie chcę olej kupować w sklepach, bo drogie jest. Może od ciebie na zniżce nie
No to ja, no słuchaj, no ja rozumiem, że jest drogo, no nie ma sprawy, jakoś się dogadamy, pokaż mi ten złom. Co, to bierzemy?
Gdzie, opony?
No ja.
To słuchaj, to jeszcze starego Władimirca miałem. No to odkręciłem.
Kurwa, takie grube?
Stare takie grube założyłem, ale ryczko tragicznie. No, nie mógł w polu dać rady to w ogóle i ściągnąłem.
To co, bierzemy te beczki?
Starego...
Na smalec mi się przyda na tego, na bimber. Ja to biorę.
Słuchaj, to z rdzy zjedzone jest tam w środku normalnie z myszami, szczurami jakimiś, różną choraryną. To tego nie brał, to nie domyjesz się do tego normalnie.
Aha. Dobra. A to ten baniak na smalec? Się może przyda mi. No krew będę miał.
To bym mógł sobie wziąć, ale to chyba się nie nadaje.
No kurwa, jakiś gruz na dole jest. Co ja zrobię z tym gruzem na dole?
Nie wiem, co to w ogóle jest, jakiś brud. To się nie wiem, czy to się domyjesz w ogóle. Słuchaj, mogę się pochwalić czymś, jak chcesz.
No pokaż.
Słuchaj, patrz, tu taki zestaw kupiłem sobie. Elegancki, wyremontowałem.
Kurwa, jaki bulwa 2. Gdzie to kupiłeś? Za ile kurwa kasy?
Opie. To była ta stara, wiesz, to stare miałem, co nie?
No.
Tę kopaczkę, co mówili wtedy, co to chciałeś ode mnie, coś tam pożyczyć, czy kupić. Poremontowałem właśnie ją. Jak widzisz.
Elegancki sprzęt, ty chyba człowiek chyba krowy posprzedawałeś, żeby to kupić.
Słuchaj, trochę krów musiałem sprzedać, z 5 krów musiałem sprzedać. Bo wiesz, taki kapitalny remont z 5000 był ten. Warty.
Elegancki nabytek, jak kiedyś tu przyjadę do ciebie, bo sobie wypożyczę, bo tam wykopki muszę robić. Kawał pola mam takim malutkiem z tyłu na zaoborą.
Bo słuchaj, ja już kiedyś może będę sprzedawał, jeszcze nie, jeszcze na razie nie, bo to tyle polo nie mam, wiesz?
No.
Ale jak chcesz, to możesz przyjechać, pożyczyć, albo kiedyś możesz kupić.
Ty. Ty kurwa sprzedałeś mi kurwa zgnite kurwa ziemniaki.
Jak zgniete ziemniaki, to dobre ziemniaki były. Co ty, panie Mietku, ględzisz?
Człowieku, co ty pierniczysz? Człowieku, zgnite ziemniaki musiałem posadzić.
A z Pipcie pan nie przebierał tych ziemniaków? Bo trochę mówiłem, że trzeba poprzebierać.
No niektóre były zgnite, to posadziłem te zgnite, chyba się nic nie dzieje, nie?
No nie wiem, coś z tego będzie w ogóle, coś się tam coś ci odrośnie, no zobaczysz, no nie wiem, zobaczysz, ale powinno ci tam odrosnąć.
Powiem ci, na razie, słuchaj, na razie rośnie elegancko, bo gnój był.
I słuchaj, tę beczkę odetkałem, o tych szczur, co mówiłeś, mi tam krowę jakoś wciągło czy coś.
Jak to zrobiłeś, że odetkałeś to z tymi szczurami?
No słuchaj, wsadziłem węża, pod ciśnienie, wodę, ciepło i odetkało i szło tą baniakiem z tyłu.
Aha, tym tutaj to rura stacjonarna.
Taki baniak wystaje, gruby ten.
Korba świńska. A to korbą świńską kręciłeś tam?
No słuchaj, no coś ta linka coś mi się trochę urwała, zaciągłem, to mi się linka urwała właśnie i bez linki jestem, muszę kupić.
Kurwa mać.
No coś takiego grubego było, bo tu nie chciało iść przez te węża, nie wiem o co chodziło.
No to słuchaj, to jakiś taki gruby bubel się zapchał.
Chyba tak. To co, jak?
Dobra, dawaj, pokaż ten sprzęt ten no, co masz.
Na opryskiwacz mam.
Ty, słuchaj, ja tę miskę sobie wezmę, ja sobie nogi mył tego, teściowej.
Ten miskę. Słuchaj, tam można strój bramkarski prać. Tym też.
Ty, to ja to sobie wezmę, dobra, to sobie mogę tego, strój bramkarski umyję, dobra?
A opryskiwacz sobie kupiłem.
Dobra, czekaj, sobie wezmę baniak stacjonarny.
Dostałem. Dotację dostałem. Gdzie ty, panie Mietku, idziesz?
No, bo ja baniak z kurwa z parele, bo to kurwa cię strój bramkarski mył, pipcio.
Dobra, mam ci to pokażę, ten złom.
No, pokaż.
Dobra, chodź, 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 patrz, 30 chyba widziałeś moją. Z tym kabiną.
Ta, to ta moja jeszcze.
No. Słyszałem, że coś na wiosce u ciebie tam coś, jakaś karetka była, czy coś?
Ta kurwa stary, kurwa, Rysiek się otruł tego, świętej pamięci pan Ryszard się otruł i nie żyje i musiałem zrobić człowieku pogrzeb. Znaczy, no, bo, no ta, bo człowieku pryski nasze zatruł się, do rowu wpadł człowieku, karetka musiała być, no i nie udało się go uratować w szpitalu.
Ty? Ale sranda, dobra. Chodź, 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 ja ci to pokażę, tam stoi tam kosiarka, ta osa, dobra. Chodź tu dalej, chodź tu.
Gdzie ten sprzęt jest?
Chodź tu, chodź tu. Już autosanka, to nie to, to nie to, to nie ten.
Która to jest?
O, tu coś stoi chyba, w krzakach chyba zarośniętych.
To ta jest? To ja wezmę to o. To ta, ta?
Słuchaj, ta nie, bo dopiero kupiłem ją. Niedawno, no tak z tydzień temu kupiłem.
Ale dobra, bo ty mówisz, że to jest ten złom, bo innego nie widzę tu.
Gdzie? Tego nie dam za jasny szlak, tego nie dam.
Dobra, to która to?
Bo to na gwarancji jeszcze jest wszystko, chłopie. Panie Mietku, co ty, kurwa, takiego to ja...
No, dobra, to pokaż, który to, jak tu nic widzę, same krzaki są.
No, chodź, zapraszam tutaj, tutaj chodź, tutaj uważaj.
Ten żura stacjonarny tu o?
Tutaj zarośnięte trochę jest, bo wiesz, postawiłem, bo tu już stoi.
Gdzie o Boże, o tu, o Boże, ja to nie widziałem tej autosanki, o kurwa, ja pierdolę. Ale jesteś złomek.
No trochę ją zjadłem, no nie powiem.
Ty, a co ja zrobię z tym burtami, jak tego się nie da zamontować chyba?
Słuchaj. Nie wiem, czy byś się bawił w remontowanie tego, ale części do tego kupisz, wszystko kupisz. Słuchaj. No trochę widzisz, jak widzisz, no trochę stało. Powiem ci, wiesz ile stało? U mnie?
No.
No trochę z 5 lat stało. Nie remontowałem w ogóle tego. No widzisz, patrz, burty zjedzone, jak widzisz, rdzą.
Widzisz, paka rdza jest na przodzie, jak widzisz. Opony są do wymiany.
No powiem ci, panie tatko, że tu człowieku tragicznie jest zjedzony myszami.
No trochę zjedzone, no musi się podszlifować, nie wiem, powyczyszczać, nie wiem, to by...
Choleryna niezła tutaj siedzi, nie wiem, tu by trzeba było chyba Pipcio ma chyba ślusarzem jest. To może by to może napastował. Trochę smalcu.
I słuchaj, jeszcze jeden problem, bo tu instalacji nie ma w ogóle.
Aha, i nie ma instalacji sanitarnej?
Tak, kable w ogóle porwane są, jak widzisz, tylko światła zostały, jak widzisz normalnie. I opony do wymiany pójdą też, bo tu też postarte są, widzisz, felgi też są, widzisz, też z rdzy. Też trzeba je czyścić, nie wiem, coś złapało.
Słuchaj, Co?
Bo to wiesz, no, bo to, wiesz, słuchaj, to bo to na deszczu stało.
No to ja rozumiem, jak to wygląda, to wszystko wiesz, to w krzakach na deszczu stoi i to za darmo, tak?
No słuchaj, mogę się dogadać za smalec i za świnię może, pół świni.
Dobra. Smalec i tego, bimber, litra z kaczki.
No, ryby stoi, no, byłoby, gitara.
B?
Byłoby, dobra, ja jeszcze ci powiem o tej sance, nie wiem, to chyba jest, nie wiem, to sanka, nie wiem, D40 chyba?
7 chyba.
Co, no tak na oko tak patrzę. Mieści chyba z 4 tony mieści, tylko nie wiem, będziesz się bawił w to, to nie wiem, to weźmiesz albo ja to na złom wywiozę, nie wiem.
Tak, słuchaj, sobie zrobię też jakiś specjalny odcinek właśnie z tego, z wyremontowania tej autosanki. Nie ma sprawy, kupię ją, wezmę ją.
Jeszcze jeden problem jest, bo tu śrubek w ogóle nie ma na burtach, widzisz, nie wiem, to musisz sobie dokupić, nie wiem. Do rolnika pojedziesz tam, wiesz,
No.
do rolnika tam może dadzą ci coś.
Dobra, a czemu te burty tak sobie leżą tak sobie tego tutaj, o, czemu to jest podpięte?
Słuchaj, pogubiły mi się te śruby, wszystko pogubiło mi się normalnie, to zgniło, wiesz, śruby zgniły, wiesz, to się nie nadawało, to wziąłem, caki wywaliłem, niektóre się pogubiły, no i tak te burty tego leży na tym, ale spód jest dobry.
Aha, dobra, no rozumiem.
To tylko farbą tego pyk, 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 to farbą ile tam będzie kosztować na ciebie, no to panie Mietko, to nie wiem, zależy, jaką farbą.
No myślę, że remont takiej przyczepy może z 1000 zł mi jakoś chyba wyjdzie, nie? Jakoś tam, wiesz.
No, do 2000 ci wyjdzie, taki kapitalny remont jakbyś zrobił, to do 2000 by ci wyszło.
Słuchaj, ale na te żniwa to chyba jeszcze nie wyjadę nią, nie? Tak średnio, nie zdążę, co?
Zależy, bo możesz dać tak. Tu sobie wymienić te śruby, bo to są małe koszty, wiesz, te śruby byś sobie wymienił, burty byś sobie założył, bo burty są dobre, jak widzisz.
I co mam sypać na te kordze?
Tylko rdzą nie przeszkadza, tylko słuchaj, tam jeszcze plandekę miałem w stodole, ale nie wiem, czy to ci potrzeba plandeki, czy nie wiem, czy sobie...
Nie, plandekę to słuchaj, ja sobie nową kupię taką, wiesz? To plandekę to sobie kupię nową.
Bo to słuchaj, albo bez plandeki też można zrobić, bo to sobie pianko tylko przywalić, wiesz o co chodzi.
No wiem, wiem.
Jakaś dziurę, żeby ci pszenicę, jeszcze zaczep nawet jest jeszcze, jak widzisz, o.
No, pani tatku, no ekstra klasa tutaj, powiem ci tak, elegancki sprzęt.
Odblaski są, jak widzisz, odblaski są, żeby policja nie złapała albo coś. No i co ci jeszcze?
No wszystko jest, no bierę, bierę.
Panie Mietko, co to jeszcze o tej przyczepie chcesz, no, opowiedzieć?
Nie.
No powiem, ja miałem to więcej pytań, ja oczywiście biorę 60, zaczepię, nie bierę, bierę to, co ci powiem. Ty to mi może pomożesz to wyjechać, bo ja nie wiem, gdzie tu się jedzie, stary.
Słuchaj, no nie wiem, czy to się tu zmieścić tym 60, bo kabina...
To czekaj, to ja idę po 60. Chodź mi ten baniak weź z PRL-u.
Panie z PRL.
No bo tam będę zawsze sobie te strój bramkarski wypiorę, nie? Bierz ten baniak z tą miską.
Czekaj, bo moja żona zaraz wyjdzie i kurwa nie pomyśli, z kim ja gadam ten tyle.
Weź ten baniak z maski.
Słychać... Baniak?
No.
Wziąłem?
O, dobra, no. Ja sobie potem to załaduję na przyczepę.
Dobra. No dobra. A mi się ta 60 mnie, pani Mietku, podoba mi się ta. To jest na sprzedaż jest?
Jak pogadam z Pipciem, to myślę, że on się zgodzi, bo ja jestem za tym, żeby ją sprzedać, bo jest zbyt niepotrzebna na gospodarce.
Aha. Bo wiesz, Zetor mi taki nie potrzeba, chyba będę, nie wiem, go sprzedawał, nie wiem, bo nie podoba mi się coś, coś szwankuje mi w tym Zetorze, nie wiem. Może jakieś mechanika znajdziesz mi? Bo ja tylko tym jestem, tylko spawaczem, to wiesz.
Mechaniku to tak też u nas niezbyt, wiesz, też właśnie szukamy, niezbyt.
Słuchaj, ja tu musiałem ten baniak przyspawać tutaj, wiesz, bo on odlatywał, wiesz, ten tak to sprężarkę widzisz tutaj, widzisz? Jest, słuchaj,
No, widzę, widzę.
nie będzie tego, jak się kopieruje, wiesz, do tyłu, wiesz, przyczepę, wiesz.
O kurwa mać.
Wiesz, o co chodzi. Wiesz,
Dobra, a da się to zrobić, to chyba się da zrobić, nie? Żeby to był kiper.
słuchaj, kurwa, jak się znasz dobry na instalacji, wiesz, bo to trzeba węże, to wszystko mieć do tego, wiesz, kabel, wszystko, no to nie wiem.
No. Dobra, słuchaj, damy radę, ja to dam radę, ale to nie wiem, czy ja wyjadę na te żniwa.
Może kupić do tego modelu, nie wiem. Spróbujesz wyjechać, a co ty masz żniwa już?
No a jak? Rzepak żem człowieku kosił. Już.
O, rzepak jak? Sypnął dobrze?
No tak 4,5 tony z 50 arów.
No to trochę więcej. U mnie rzepaki, ja już pokończyłem swoje rzepaki już dawno. To trochę sypło.
Dobra, weź mi do zapnij. O, dobra.
O. Tu jakiś wąż jest, ale on chyba nie działa, jakoś podpiąło coś.
Jak to teraz wyjechać stąd, panie? Weź mi pomóż, Tadek.
Panie Mietku, słuchaj, dałbyś radę tutaj wjechać? Tutaj to jakieś te są liście, ale to chyba może przejdziesz przez to. No cofnij do tyłu. I tutaj owiedź, jak idziesz mnie, widzisz mnie? Panie Mietku?
Dobra.
Tutaj wiedź, może nie zahaczysz o tę gałąź, żeby kabiny nie zaruszyło.
No właśnie, bo to nowa kabina dopiero za gromy kupiona.
Bo widzę, że nowa kabina. Wiesz, jakie wymalowana jest. A pasuje pod 60, pasuje pani Mietko. Czy te pan, bo pan będzie darto? Ale
Na gospodarstwie jest 30, 60 i Zetorek.
Zatorek, aha. Takie podobne do mojego, tak?
Tak, taki sam nawet chyba model.
Jak ci podoba to w ogóle da jechać, bo tu wiem, że ma centry, bo łożysko trochę w kołach, to musi sobie wymienić, wiesz, też panie Mietku. I słuch.
Łe! Kurwa.
Panie Mietku, kurde, co pan dzisiaj tak rzuca? Dzisiaj pan coś pił? I słuch.
Ta dobrze jest, jakoś to idzie.
I jeszcze z tyłu jest ten, musi sobie wymienić się ten, jak się z tyłu nazywa. Dowód ten, jak się nazywa, dowód rejestracyjny, wiesz, tam masz.
<laughs> A, ta tablica rejestracyjna.
Też podgniło, to musisz sobie do urzędu iść i tam, wiesz, załatwić to wszystko, wiesz, o co chodzi.
Dobra, to się jakoś tam wyrabia chyba, no.
Jest dobre, jak widzisz. Na stan.
No dobra, biorę, ta biorę, co się będę zastanawiał, wyremontujemy to z pipciem. Czekaj, bo te kaczki zaraz poprzyjeżdżam twoje.
Dasz radę? Dasz radę? Czy ci pomóc w remontowaniu, czy nie za bardzo?
Nie, no słuchaj, jakoś to chyba to ogarniemy z pipciem.
A jak to będzie za tę autosankę?
Czekaj, zapakuję tę miskę jeszcze do mycia bramkarskiego stroju.
No słuchaj, a te zatrzaski to chyba też trzeba by wyszlifować, bo oni działają, bo wiem, że sprawdzałem raz kiedyś, to wiesz, długo stało na deszczu, wiesz, w tych krzakach, wiesz, tam te, wszystko jest normalnie, krzaki tam wszystkie to zarośnięte, wiesz, wsadziłem, bo sobie znowu kupiłem na gwarancji, wszystko, wiesz.
No.
2 tygodnie temu sobie kupiłem i tam stałem w krzaku, no i nawet nie wiedziałem, że coś takiego będzie to miecza, nawet nie wiedziałem, że myślałem, że agregat, jakieś półki, myślałeś może co?
No tak, myślałem, ale wiesz, bo właśnie szukałem takiej autosanki, typowo takiej starej autosanki pod remont. No jest, kurwa, jeszcze tatka.
To ty nie masz autosanki, tak?
Nie, nie posiadam tylko rozrzutnik i dwukółkę taką malutką. I właśnie potrzebuję tego, bo powiem ci, że zakupiłem troszkę więcej pól, hektary się zwiększyły i wiesz, brakuje, nie ma na co sypać.
A ta się będzie służyć dużo, jak wyremontujesz ją, to ci starczy, o, ho, ho, na 5 lat nawet, chłopie.
No dobra, będę zadowolony, dobra, to jak? Bimber z kaczki, litra i smalec śmierdzący. Dobra, pasuje. Git?
Leci, panie Jacku?
Beje.
Dobra, będzie, no. Do szufla.
No to piona. Pyk. Szufla.
No, dzięki.
No i dobra, dzięki. Słuchaj, to ja Tadek sobie zakończę materiał na YouTube'a.
No dobra, to możesz skończyć tu sobie moje głosy.
No, tylko się pożegna, że... Także widzowie, jeżeli wam się odcinek podobał tu z udziałem pana Tadeusza, to pamiętajcie o tym. 1500 łapek w górę, to pan Tadeusz oczywiście dzwoni do nas, albo ja do niego i robimy kolejny odcinek z nim. On się pewnie zgodzi, bo lubi łapeczki w górę, także pamiętajcie, łapa w górę, 1500 i kolejny odcinek tutaj z panem Tadeuszem. Pamiętajcie widzowie także tutaj o subskrypcji na kanale. Kto nie subskrybuje kanału, to oczywiście niech to zrobi, bo dla was to nic nie kosztuje, a dla nas to jest tutaj mega motywacja do dalszego działania. Także pamiętajcie także o dzwoneczku jeszcze. Hashtag tam była wiadro chyba, także pamiętajcie o hashtagu, hashtag wiadro w komentarzu. Ja bo oczywiście przypnę serduszko. Tutaj taki o zestawik, do remontu idzie oczywiście ta autosanka. No, miała iść na złom, ale my to sobie to wezmę, także wyremontujemy.
I co? W dzisiejszym materiale wystąpił tutaj pan Tadeusz.
Do widzenia.
No, także trzymajcie się, mordeczki. Widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!